Witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Twierdzy Krzyżowiec. Dzisiaj misja dziesiąta, będziemy tu symulować dalej szlak krzyżowca. I teraz tak, ja mam tu sojusznika z tego co pamiętam. Do tego mamy Saladyna, którego poznaliśmy w ostatniej misji. No i teraz tak, ja byłem tu, tu chyba i tak miało być. Tak, tak miało być i tu mamy dziesięć tysięcy, więc może coś te boty już sobie porobią. Ja też sobie pewnie coś pobuduję, ale zanim przejdziemy, oczywiście idę losować. Myślę, że tu wylosujemy trzy jednostki. Tu jest dwie postacie są, sułtan jest w miarę słaby, to myślę, że trzy jednostki będą tu odpowiednią liczbą, żeby coś tu sobie wylosować. Mamy nasze koło, postacie wpisane i teraz tak, trzy jednostki, proszę, dajcie mi coś fajnego. Dajcie mi coś, czym będę mógł i się bronić, i walczyć, i może atakować jakoś dobrze. Okej, już jestem zadowolony. Już jestem zadowolony. Asasyni jak najbardziej. Z chęcią przyjmę. Inżynier. O dobra, ale nie mam przygotowanego koła w ogóle na inżynierów, bo nie spodziewałem się, że ich trafię. To trudno. To najwyżej, nie wiem, zrobię zaraz jeszcze jedno koło. Asesynów. Już mam asesynów. Jeszcze raz. Okej, inżynier. Dobra, to załóżmy, że dzisiaj, bo nie mam przygotowanego koła, nie będę tego na szybko tam jeszcze robił. Zrobimy tak, że na przykład będę używał, nie wiem, trebusza. Albo katapulty. Nie będę jakiś balist, tarcz robił, tylko załóżmy trebusz wezmę, nie można się nim przemieszczać. Wybierzmy sobie dzisiaj trebusz, a na następny odcinek, jak już będą inżynierowie, to sobie przygotuję kolejne koło. Dobra, a zatem mamy wszystko już przygotowane. Musiałem dać sojusze, bo zapomniałem. Yy, I teraz tak. Szczerze, mam asasynów, nie mam w ogóle żadnych jednostek strzelających, więc szczerze problem może być taki, że oni mi zaczną tu przybiegać, na przykład jakimiś nawet procarzami, czy jakimiś tu, jakimikolwiek jednostkami, no procarze, podpalacze, cokolwiek, to ja nie będę miał jak się przed tym dobrze bronić.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Już nas tu nie ma.
No dobra, od razu może dam domy, żeby mi popularność też nie spadała. Dam tu jakiś spichlerz. I ja będę musiał z czegoś kasę brać. Czy ja tu mam jakieś kamienie w ogóle? Ej, szczerze nie mam, to jest lipa. Będę musiał wyciąć chyba tu jak najwięcej drzew, by sobie zrobić miejsca później na jakieś tam pole.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Yy, dobra, ewentualnie jakieś podatki, ale to mówię, to później. Na razie mam dziesięć tysięcy i, i chyba będę musiał z tego coś zrobić. Mam asasynów, więc muszę chyba od razu może jakiś spam asasynów zrobić, bo potem to może nie być fajne.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Dobra, jeszcze z dwa domy. Zrobimy asasynów i myślę, że chyba pozbędę się sułtana, ponieważ Saladyn nie wydaje mi się, że będzie miał jakichś podpalaczy, ale sułtan ma ich na pewno na tym nieoficjalnym patchu, więc oni będą mi najbardziej przeszkadzać na tę chwilę.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir. Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
I do tego mam też sojusznika, muszę pamiętać o tym, że ja mam sojusznika. On, on się szybko z kasy wypruje, więc będę mu z chęcią pomagał, żeby może też mi pomagał atakować.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Muszę wykorzystać to, że mam tu sojusznika. Normalnie szczur nic by tu nie robił za bardzo. Nie mielibyśmy z niego jakiejś takiej dużej, od niego dużej pomocy, ale tu myślę, że się na pewno przyda.
Nie masz wystarczającej ilości.
Dobra, żelazo też sobie posprzedaję. A zbrojnych nie mogę mieć przecież.
Nie jesteśmy już potrzebni?
No wybaczcie, nie jesteście aktualnie. Lubię was zbrojni, jesteście moją jedną z trzech ulubionych jednostek, ale asasyni też jesteście moją jedną z ulubionych jednostek, więc
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir. Twoja popularność rośnie. Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
nie jest tak źle. Dobra, coś tam zostawię chyba do obrony na w razie co. Ile ma sułtan aktualnie wojsk? Oni już mają stówę? Serio? Dobra, ale muszę iść próbować.
الشفرة حادة.
Im będzie później, tym będzie gorzej dla mnie. A tak na razie może tu jakichś smolnych rowów czy czegoś nie będzie. Może mi się uda jakimś sposobem to ogarnąć.
Spichlerz jest zapełniony, mój panie.
Najchętniej bym tą wieżę zniszczył, ale szczerze to mi się nie uda.
نحن مستعدون
W sensie uda mi się ją zniszczyć, ale to będzie bez sensu, bo tam za nią jest mur jeszcze jeden.
Wiadomość od szczura.
Mój pan potrzebuje następujących towarów. Proszę, wyślij je.
Czekaj, bo jestem ta dziesięć łuków, a skąd ja ci wezmę? O nie, miotacz.
لا.
Dawajcie, dawajcie do góry.
روحي مستحيل.
No możecie zejść po prostu, zeskoczyć, przecież wy to umiecie. Oni będą, no i tak, idźcie we wszystkich zbrojnych, pewnie, jasne, oczywiście.
نحن على استعداد.
Tego mi właśnie było trzeba.
لن تسمعوا شيئا غير.
Dobra, gdyby ci asasyni lepiej tutaj współpracowali, to no myślę, że dałoby radę. A z takiej racji, że oni nie chcą, to będzie... Nie wiem, czy ja to dam radę ogarnąć.
نحن مستعدون لما؟
Oczywiście, że nie dam rady.
Spichlerz jest zapełniony, mój
Okej, ale sułtan jest obity. Zaraz robię kolejną falę i go dobijam.
الشفرة حادة.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Na drewna tyle nie potrzebuję. Zanim będę potrzebował drewna,
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
to sobie już się uzbieram ponownie. Okej, boję się tylko, że Saladyn zaraz mi się zacznie tu panoszyć może. Chociaż na razie on ma... Ty, a może ty byś zechciał ze mną zaatakować?
Wiadomość od szczura.
Mój pan informuje, że nie zaatakuje dzisiaj.
No, oczywiście, że nie. Bo po co?
الشفرة حادة. الشفرة حادة. Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Dobra. Ile on ma teraz jednostek? sześćdziesiąt. Dobra, teraz już powinno się udać.
روحي
Asasyni za mną. Ponownie atakujemy tak samo. Teraz już nie ma zbrojnych.
Jedyne słuszne podatki to podatki.
Okej, a ja sobie zacznę jeszcze tu wytwarzać może jakiś browar.
Taką mam dewizę.
Tego postawię jeszcze to, jeszcze to, jeszcze to. W sumie mogłem dać bardziej z tamtej strony, bo tam dałem spichlerz, ale to nieważne.
الشفرة حادة.
Wiadomość od sułtana.
Staw wysycha w oazie sułtana.
A skąd ty wiesz? Ej, jeszcze mi dobrze nie wykryłeś, a już wiesz, że staw wysycha? O ty oszuście.
هدفنا مستحيل. نحن على استعداد.
O ty.
الشفرة
Dobra, weź go pokonaj.
Wiadomość od sułtana.
Aha, balista jeszcze tam ma zasięg.
Czerwone niebo zbliża się do fortecy sułtana.
A możecie wy wszyscy jakoś razem wejść najlepiej.
لن تسمع شيئا. الأفعى تتحرك. كرر.
Dobra, tego miotacza, musisz pokonać tego miotacza.
هدفنا
Bo on tu nam może szkody robić.
مستحيل.
Dobra, teraz musi się udać.
نحن على استعداد.
Dobra, nice.
Wiadomość od sułtana.
Tak jak wszyscy muszą zasnąć snem starożytnych, tak musi.
Dobra, od razu idę, patrz, idę jeszcze denerwować od razu tego.
Wiadomość od szczura.
Mój pan składa ci gratulacje z okazji ostatniego sukcesu.
Dzięki.
سيموتون. هدفنا صل لهم.
Idę, idę denerwować jeszcze Saladyna.
نحن على استعداد. مهمة سهلة بسهولة. روحي سيموتون. صل لهم.
Będę jak Filip, wyniszczę mu gospodarkę.
مهمة سهلة بسهولة. نحن على استعداد. سيموتون. الشفرة مستحيل. روحي صل لهم. لن تسمع شيئا.
Dobrze, wychodź tymi jednostkami, wychodź, o to chodzi. O tak, wychodź, jeszcze więcej.
بسهولة. نحن مستعدون.
Chodźcie wszyscy łucznicy, dobrze.
صل لهم.
Jeszcze się okaże, że go pokonam tymi asasynami.
مهمة سهلة.
Skoro tak już ładnie przyszedł tu wszystkimi jednostkami.
سيموتون. نحن مستعدون.
Nie, dobra, pokonać się pokonam.
صل لهم. نحن على استعداد.
Ale na pewno zadam mu dość spore straty.
بسهولة. روحي متعطشة. الأفعى تتحرك على كل انتقام. كرر. سيموتون. نحن مستعدون. صل لهم. هدفنا. نحن على استعداد.
Dobra, zniszczcie to, zniszczcie to.
بسهولة. متعطشة.
سيموتون.
Nie. No chciałem jeszcze obóz najemników zniszczyć. Dobra, ale zobaczcie, ile stracił. Jak mi w ogóle on tam wyszedł. No i pięknie, jeszcze szczur atakuje. Dobrze.
Zapasy w naszym spichlerzu pozostają bez zmian, mój panie.
O to chodzi. Mam jakąś karczmę? Nie mam jeszcze.
الشفرة حادة.
Gdybym tutaj nie... W sensie, gdyby tu nie było dziesięciu tysięcy, to byłoby gorzej w sumie.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Z jednej strony oni by też mniej zrobili, ale ja bym też musiał dłużej tych asasynów zbierać, więc to by w sumie wyszło może i na to samo nawet.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser. ملاك الانتقام.
Dobra, w sumie ci inżynierowie to mi się na nic nie przydali, więc nie, nie, nie ma sensu tutaj o, o tym gadać, czy ja powinienem coś losować, czy nie.
نحن
Nawet.
هدفنا الأفعى تتحرك.
Tyś szczur z tarczą, nie wierzę. Tylko tarcza nie powinna być gdzieś tam w obronie? Gdzie ty zajechałeś tą tarczą, chłopie? W sensie zaniosłeś, a nie zajechałeś.
نحن على استعداد.
On mnie broni! Nie, dobra. Aż mi się cieplutko na serduszku zrobiło, jak zobaczyłem, że szczur mnie broni tarczą.
روحي متعطشة.
No nie, zobaczcie, on za mną... Czy jak ja tu stanę, to on też? Ta tarcza tu przyjdzie do mnie? Czy to tylko był random? Powiedz, że to nie był random. No, to nie był random. Jezu, jaki on jest miły.
كري.
Dobra, szczurek, masz plus pięćdziesiąt, nie wiem, do, ode mnie do
Wiadomość od Saladyna. Nie sprawia mi przyjemności.
jakiejś sympatii do ciebie, naprawdę. Za to, że jak mnie bronisz tą tarczą.
الشفرة حادة.
<laughs> Widzicie to, widzowie? Skoro ja nie mogę używać tarczy kuszników, to mam inne tarcze. Widzicie, jakie mam lepsze zastosowanie? Zoba- <laughs> nie, no to jest perfekcyjne.
مستحيل.
To jest symbioza. Lepiej być nie może.
نحن مستعدون زيادة. مستحيل.
Twoi sprzymierzeńcy.
Wiadomości.
Dawaj do ataku jeszcze raz. No dobra. Dobra, już i tak mi zrobiłeś dzień tą tarczą. Jezu, jak ona podąża za mną. Nie, no ale to jest super. Ty, czy ja dam radę w ogóle? Chyba. Dobra, więc misja udała się. Asasyni dali radę. No tylko dlatego, że miałem w sumie dziesięć tysięcy.
Jesteś ale czy jesteś też sprawiedliwy?
Więc misja kolejna zrobiona.
Ładnie.
Saladyn oraz Sułtan zostają pokonani, a ja z moim sojusznikiem, szczurkiem, który mnie tak obronił, no podniósł mnie tak na duchu, że ja aż nie, nie wiem co powiedzieć.
Wiadomość od szczura.
Zapowietrzyłem się prawie. Więc to by było na tyle. Następna, chyba jedenastą misję kojarzę. Jedenasta misja to będzie e, taka misja, gdzie jest tak dużo rudy na dole i są, jest trzech wieprzy. Nie wiem, która to mapa, sobie do następnego odcinka to ogarnę, ale w następnym odcinku będą chyba ja kontra trzech wieprzy. Myślę, więc jak oni tam te duże zamki walną przy sobie, bo oni tam są koło siebie, to może być ciekawe. Więc zobaczymy, co tam będzie. Więc to by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. No i widzimy się w kolejnym odcinku już niedługo. Trzymajcie się do następnego odcinka. Na razie.